Wielokrotnie już pokazywałem Wam tego grzyba. Jest to czernidłak kołpakowaty, grzybek jadalny. Niektóre źródła podają, że tylko jadalny jest w takiej postaci jak tu, czyli bardzo młody, bardzo biały. A ja wezmę te dwa owocniki, spróbuję zrobić z nich smołę, odrobinę ciasta makaronowego i zobaczymy, czy uda się zabarwić i zjeść. Bo wiem, że smoła, jaka powstaje z tego grzyba, jest jadalna również. A to, że wygląda jak wygląda, nie znaczy, że jest niejadalna. Trafiłem na czernidłaka kołpakowatego już w stanie lekkiego rozkładu. Już na nim smoła jest. Wezmę i takiego. Przyda się do eksperymentu kulinarnego. Zagnieciemy troszeczkę ciasta i spróbujemy zabarwić go wspomnianą smołą. Przy okazji, że takie ładne owocniki tutaj mamy, czernidłak kołpakowaty jako zdatny według powszechnej opinii do jedzenia i czernidłak kołpakowaty jako już niezdatny do jedzenia. Pragnę nadmienić, że czernidłak nie zawiera trującej kopryny i można go śmiało jeść. Koprynę zawiera czernidłak pospolity, który jest właśnie z tego powodu nie, niejadalny. Nie wolno go łączyć z alkoholem. A czernidłak kołpakowaty w jednej, jak i w drugiej postaci kopryny nie zawiera i można jeść. Tu już prawie smoła, tu jeszcze jest młody. Oba zabieram. Na talerzyk położę na oknie i niech się dzieją cuda. Czernidłaki kołpakowate już zebrane, już w miseczce, teraz zostaną odstawione do lodówki. Niech się rozpuszczą. Za chwilę będziemy patrzeć, co chwilę będziemy patrzeć, jak one wyglądają, jak one się rozpuszczają. Będziemy je trzymać, aż się zrobi z nich smoła, a potem zafarbujemy nią ciasto makaronowe.
Godzina szesnasta czterdzieści pięć. Dwie godziny od włożenia do lodówki. Są już mięciutkie, ale czekamy dalej. Niech się rozpuszczają. dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Grzyby jednak w lodówce się nie rozkładają. Zostawię je na stole w temperaturze pokojowej. ósma trzydzieści dnia następnego i czernidłaki już szczerniały, roztapiają się pomału, rozpływają. Pomału to trwa, ale czekamy na efekt końcowy. piątego października, dwunasta piętnaście. Coraz więcej smoły z tego czernidłaka się zrobiło. Czekamy dalej. szóstego październik, ósma trzydzieści. Proces rozkładu wygląda tak. Już jest coraz więcej smoły, ale poczekamy jeszcze jeden dzień. siódmego października, szósta dwadzieścia rano, ciemno za oknem, czyli trzeci dzień eksperymentu, trzeci dzień rozpuszczania czernidłaka. Płynu już jest bardzo dużo. Zapach grzybowy się unosi. Dzisiaj prawdopodobnie przecedzę ten płyn i będę robił, farbował ciasto. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy się uda. No i jak będzie smakowało. Przyszła ta chwila, przyszedł ten moment, że czernidłaka, ale pachnie aromat grzybowy. Uh, że czernidłaka odcedzimy i sam płyn będziemy wykorzystywać. A dzisiaj mamy siódmego października dwudziestego czwartego roku, godzina jedenasta, czyli prawie trzy dni czernidłak, czernidłaki się rozpuszczały, a teraz działamy dalej. Trzeba nagrywać z lampą, żeby lepiej wyglądało. Nadeszła ta chwila, kiedy czernidłaka przelejemy, odlejemy czerninę, atrament, smołę, zwoł jak zwoł.
Tu jest jeszcze trochę tego grzyba w całości. A ja to potrzebuję dosłownie niewiele, żeby trochę ciasta, tyle powinno wystarczyć, żeby trochę ciasta zafarbować. A może się jeszcze jakieś kopytka albo coś dodatkowo zafarbuję. Dobra, odciekło. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Zapach intensywnie grzybowy, kolor intensywnie czarny na paluchu. Jakiś tam ślad zostaje. Smaku. No, grzybowo mocny. Działamy dalej. Ciasto już z czernidłakiem, a tu mąka, także widać, że kolor zmieniło, a zapach naprawdę intensywny. Makaron ugnieciony, ciemny i nawet jak jest ten płyn w makaronie, to po nosie daje intensywnie grzybowo. Intensywnie wciąż pachnie grzybowo. Tak oto prezentuje się makaron z czernidłakiem kołpakowatym rozpuszczonym, zabarwionym właśnie tym atramentem, co powstał z czernidłaka. Teraz włączyłem lampę, żeby lepiej było widać. A teraz wyłączymy. O, ciemny makaron, zapach grzybowy, smak zaraz sprawdzimy. Póki co wszystko idzie po najlepszej myśli. Ciemny makaron już na stole. Spróbujemy sobie. Tak jak mówiłem, zapach lekko grzybowy. Może kolor trochę odstraszać niektórych, no ale po to było barwione, prawda? Żeby było ciemne. Zobaczymy jak w smaku.
Zapach, znaczy smak grzyba jest niewyczuwalny. Zapach delikatnie się unosi, ale makaron nie, że się tak brzydko wyrażę, nie jedzie grzybem. Także jeśli ktoś chciałby zabarwić ciasto makaronowe na ciemny kolor, to jest już temat sprawdzony. Ja jem makaronik taki ten właśnie, bez żadnych dodatków, ale pewnie jakiś sosik by siadł pomidorowy jak złoto, ewentualnie grzybowy, bo naprawdę makaronik dobry. Tak jak wspomniałem, zapach już, że tak powiem, się ulotnił. Początkowo był troszeczkę, może że tak powiem, zbyt intensywny, ale teraz go nie czuć. W smaku też jest, że tak powiem, niewyczuwalny ten grzyb, za to kolor robi wrażenie. Czyli ok, czernidłak kołpakowaty nadaje się do jedzenia w każdej postaci, czyli jak jest młody, biały, nadaje się na masełko, a jak już jest rozpuszczony, stary wapniak, jak już autoliza została dokonana, grzyb sam się zjadł, sam się rozpuścił, tego, tej smoły, tego atramentu można śmiało użyć do zabarwienia makaronu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.